Czasami jakiś feminatyw mi wejdzie, a czasami jednak nie. I na przykład kiedy miałam live z Kamilą Kalińczak, to powiedziałam, że czekamy na mojego gościa. I zaraz dostałam komentarz. I miałabym taki apel, żebyśmy też nie atakowali, nie szukali takich momentów, żeby wsadzić sobie tę szpilkę, a nie jesteś wystarczającą feministką, bo powiedziałaś gość na Kamilę. Nie chcę tego.
Tak, bo jeżeli to jest wątpliwość jakaś, ktoś może się zdziwić, a dlaczego tutaj wybrałaś taką formę, bo mnie na przykład to interesuje w tym kontekście. To w porządku, rozmawiajmy. Natomiast rozliczanie się jest formą przemocy. Jakim prawem ktokolwiek ma rozliczać mnie z mojego języka? No nie, no są sytuacje, powiedzmy, jestem na uniwersytecie, prowadzę zajęcia z kultury języka polskiego, to wtedy mam prawo poprawiać takie osoby. Ale na przykład teraz w naszej rozmowie, dlaczego ty miałabyś mnie poprawiać, a ja ciebie? To jest antykomunikacyjne, ja bym sobie wstał i wyszedł.
Ja też bym powiedziała, wiesz co, Mateusz, daj sobie spokój, bo <laughs> chamstwa takiego nie zniesę.
Kończę tę rozmowę. Tak, znaczy, no.
<laughs>